Siemacie, witajcie, tu Szymxhd. I dzisiaj nagrywamy drugi odcinek z Mount and Blade Warband. No jakoś się tak nazywa ta gra, nieistotne. Więc tu widzicie, mamy podatek. W tym państwie obowiązują podatki. O, aż się dzień zrobił. W każdym razie w dzisiejszym odcinku planuję... Oho, a czekaj, co to za oddział tutaj? O, to króla! To myślę, że do niego sobie podejdę. Albo nie, to później, to później. Najpierw w dzisiejszym odcinku rzeczywiście zaatakujemy sobie bandytów. Oni przebywają obok miejscowości zwanej Elberl, jakoś tak? Ona jest tutaj, z tego co widzę. O, i tutaj są ci bandyci. Dobra, wszystko już się znalazło. Kryjówka porywacza konkretnie się nazywa. No, my jedziemy tam w 12. Jak było 12 apostołów, to nas też jest 12 do bandytów. Słyszę pole bitwy. Słyszę bitwę w sensie, mniej więcej. Już się skończyła, nieistotne. My jedziemy tutaj. Tu. Aha, no i się rozeszli, dobra. To do Elberlu najpierw pojedziemy, żeby zobaczyć, czy możemy kogoś zrekrutować. Znaczy, nie możemy. Byłem pewien, że ktoś będzie chciał u nas, ale no to tak też może bywać, najwyraźniej. Jeszcze nie widziałem, jak taka wioska wygląda od środka, więc... No, Kidnappers Hideout. Tak w nocy? Może poczekamy. Poczekajmy tu na dzień. Wolałbym istotnie za dnia atakować. O, i tu bez konia, dobra. Nie można tu sprintować, jestem przyzwyczajony do tego, że w grach się zazwyczaj sprintuje. Tu nie można sprintować jeszcze. <laughs> W tym wieku jeszcze się nie sprintowało najwyraźniej. Co ty nie ominąłeś się miników, a to bardzo poważny błąd, żeby mnie lekceważyć. Nieistotne. Lecimy dalej. Z kuszy dostał łatwo. Pamiętajcie, że nasza oczywiście postać się nazywa Stefan. Więc Stefanem tu będziemy atakować lub się bronić. Nie wiem jeszcze, jak to będzie wyglądało później. No i myślę, że nasza przygoda się rozwinie na kilka odcinków.
Patrzcie, jak próbuję uniknąć moich strzał. Dostał po łbie. I no. Ktoś jeszcze? Bo ja tu nikogo nie widzę. O, i to ty jesteś tym bratem. Dobra, okej. Tak, nie ma za co. O, ile rzeczy. Aj, nie mogę tak wszystkiego wziąć. Patrzcie, ja tą rybę cały czas mam, ale tą rybę cały czas mogę używać, więc jeszcze ma połowę użycia z tego, co widzę. Bo ta ryba się nie zużywa tak szybko. Jak mój oddział jest w miarę mały, więc no. No i dobra. Oho, czekaj, to ja już mogę ulepszyć powoli. Trzech mogę ulepszyć, że na kogo? Na milicję. Patrzcie, tutaj chłop stoi z kosą, czyli z kosynierem. A milicja? Milicja to już bardziej taki ziomek ma tarczę i buzdygan z tego, co widzę. I tutaj mam już większy wybór, większe pole do wyboru. Footman i Skirmisher. Nie wiem, czym jest Skirmisher, wiem, że Footman to jest taki piechur. Nieistotne, zobaczmy, co dalej mamy do zrobienia. Mam to zrobione już, czyli muszę się wrócić w takim razie do ziomka, który jest w stolicy. Słyszałem bitwę, więc zaraz do niej, do tego pójdziemy. 200 denarów dostałem od tego kolegi. Nie wiem, co on gada. Aha, czyli się dzieje coś w mieście. Mhm, jacyś bandyci są. Oni są ze mną. Co to baba zrobi ty? Naprawdę? Ty, psy szczekają. Mamy to. O, patrz, przecież tarczą mogę się bronić. Ewentualnie samym mieczem chyba. Rozruba w mieście, widzowie.
To ja go wezmę na siebie. A, to został ostatni. Nie, jednak nie. O panie kolego. Ilu ich tu jest? Jeszcze. Mamy go. Czy to wszystko? Nie. A jednak tak. A reszta uciekła, dobra, to nieistotne. To nie... No i dziękuję. O, i kolejne 200 denarów w ogóle dostałem. A, czyli z tym miastem mi się relacja poprawiła, fajnie. Teraz fajnie by było spotkać króla na przykład. Albo jeszcze nie. W sumie nie wiem, zobaczymy. Można wejść do zamku? Można. Ale króla nie ma na swoim miejscu. Go to the marketplace. Oj, tu mogę sprzedać. Na przykład zbroję, zobaczmy. Ej, to przecież mogę sobie na siebie założyć. Zobaczmy, ile to. Plus 6, a to plus 15 i plus 7. Zobaczmy tak. Plus 15 plus 7 plus 22. Czyli to jest rzeczywiście bardziej opcjonalne. Tylko będę przypominał bandytę, ale no to już trudno. Plus 14 to plus 12. To nie, to moje buciki są lepsze. 89 denarów. I teraz patrzcie, teraz jeszcze tu i mogę tu bronię posprzedawać. Aczkolwiek mój miecz to wygląda całkiem ciekawie. 24C, 19P, 9C, ale bez P, ok. 95, 98, 73, czyli to jest jednak gorsze, ok. A to? 98, 73, to też jest gorsze. To jest podobne do tego, więc no, myślę, że... Dobra, to wszystko posprzedajemy. Także znowu mi zostanie tylko ryba. I teraz do tawerny, patrzcie na to. Tu podejdziemy do tego ziomka. To jest kusznik.
Pięciu z nich mogę i... Nie, dobra, może to jest zbyt ryzykowne istotnie. Może na razie nie ryzykujmy, tak? Sorry, I don't need... No. Myślę, że sami jesteśmy samowystarczalni na razie, więc no. Na razie nikogo nie będziemy wynajmować. No i co, widzowie, teraz? Notes? Nie mamy żadnej misji, widzowie. Więc sobie teraz tak bardziej możemy pojeździć istotnie po państwie naszym, żeby go poodkrywać.
Everything has a price, even your life.
A ich jest 16, nas 12. No dobra. Nie robi to wielkiej różnicy. Jakie słońce, ty. Dobra. Byku, wiecie chyba co robić, nie? Poczekam na was, może rzeczywiście zaatakuję z wami tym razem. No tam idą. O, i oni tym razem już mają chyba kuszę albo coś. No strzelają przynajmniej na pewno. Czymś podłużnym, więc to są istotnie strzały albo bełty. O panie kolego, tego nie chciałem. O nie, zostałem zabity. Stefan, dobrze, Stefan, dawaj, kierujesz się. O, o, o. O nie. Czekaj, zostałem sam? No dwóch jeszcze mi zostało. Ich jest trochę więcej. Nie, zabili mnie. To co teraz? Aha. Jestem uwięziony, widzowie, trochę słabo. To rzeczywiście mogłem ich wynająć jednak. O proszę. No ja uciekłem. Jestem bez konia. No super. No to co teraz? Jestem bez... Nie no, trochę to bez sensu.
Czy mnie stać na jakiegoś konia może na przykład? Czy tak nie za bardzo? Bo teoretycznie mógłbym kupić konia, ale to chyba w mieście dopiero. Więc lecimy do miasta. Do Uxhalu na przykład.
I'd slit your throat for a trinket.
Panie kolego, no tak się nie robi. Mam trochę za mało tych ludzi. Ale no na razie koniec ważniejszy jednak. Oni mnie szukają, tak? Tak. Oni mają moich... Nie, oni mają jakichś farmerów jako niewolników. Czemu on... Dwa inne króle... Dobra. Ja w to się nie będę mieszał. Chyba, że... No nie, nie powinienem się w to mieszać. Nawet chyba nie mogę. Więc no. Ja póki co po prostu będę podróżował do Uxhalu, przy okazji rekrutując po drodze wojowników. Super. Nikt nie chce mnie do mnie dołączyć. No cóż, tak też bywa. Przydałoby się tego konia jednak kupić. Marketplace, Horse Merchant, właśnie o to chodziło. Okej, kupię tego najtańszego, bo chociaż mogę tego kupić, tego czarnego, no. To tylko sobie zamontuję. Aha! Mało. Dobra, wiecie co? Mam pomysł. Bo na... Kurde. Arena. Zobaczmy, na czym to polega. O, i widzicie, jest nagroda. Więc zobaczmy. Mam kijek. Przy okazji potańczymy. Masz. Masz ty za swoje. Nie wiem sobie, może coś mi zrobi, ale... Co wy wszyscy na mnie? Nie no. To jest takie Battle Royale. Średniowieczne Battle Royale, widzowie.
Mamy to. I patrzcie, mogę sobie zmienić. Dobra, biorę sobie miecz i tarczę, to jest znacznie lepsze. Co ty jakiś słaby ziomek jesteś? O ty chamie. Tak się nie robi, kurde. Ktoś jeszcze nie? Chyba nie. Dwóch się zostało. Oni się respią non stop, więc no. No tak się nie robi, co za tchórze. Dobrze, łucznik, dzięki. Trzeba być szybkim. No tak się nie robi. 10 dinarów? Trochę za mało. Jeszcze raz. Chyba jakieś jaja. Patrz, zabiję cię. Patrz, zabiję go dźgaczem, ty to rozumiesz? Dobra, lecę na nich z dźgaczem, nie? No i co teraz mi zrobisz? Ty, ja nie wiedziałem, że dźgacze takie dobre są. O, wy wszyscy na mnie, naprawdę? Mamy to. Znowu dwóch na jednego. Co to w ogóle ma być? Z łuku go zabiłem, lecimy. Stefan niepokonany, widzowie. Znaczy, człowiek został pokonany chyba. Tarcza mi rozwalił. On się wkurzył. Jestem teraz bezbronny.
Suchu ma no miecz. Na dwie ręce. Dobra, 10 załatwiłem, to wynik, moim zdaniem. O, 25 denarów. I need to leave now. Super. Marketplace. Horse. I rzeczywiście tego konia muszę kupić. Teraz muszę jakoś zarobić bardzo szybko. Ej, czekaj. Do zamku. Co ty się czy poważnie czujesz? No. Tu jakiś ziomo. Dustin Khan. My name is Stefan, at your service, czyli nazywa się Stefan. Do twoich usług. Nie obchodzi mnie to, jak ty się nazywasz. Aha, no dobra, czyli tutaj jakaś historia, jakiś lore. Jak chcecie, to sobie zatrzymajcie i czytajcie. Ty kto? I'm Stefan. Aha, czyli ja nic nie mogę dla niej zrobić na razie. Ja potrzebuję taski robić, żeby rzeczywiście zarobić. Bo ja potrzebuję jak najbardziej teraz denarów. Ile ja mam denarów teraz? No raczej mało. Za mało w ogóle, żeby cokolwiek... Myślę, że jakbym coś miał spłacić, kolejny podatek na początku odcinka, to by było trochę słabo. Nas jest tylko 8, tak poza tym. Z czego wszyscy to rekruci. Znowu. No dobra, widzowie, to by było w takim razie na tyle w dzisiejszym odcinku, bo no chyba, że chwila. No dobra, jeszcze chwilę. Zobaczmy Suno. I am Stefan. No dobra. Jeszcze tawerna. Nie mam pojęcia, kim on jest. Emira. Ona dołączyła do mnie, tak? Dobra, świetnie.
Lezalit? Aha, czyli no oni też oczekują ode mnie pieniędzy. Za pieniądze by do mnie dołączyli. Traveler. Dobra, farewell. Leave. Dobra, widzowie, to by było istotnie tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w następnym. I no, i papa.